Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. W związku z promocją, która jest od początku lutego i trwa do dziewię-, do dwudziestego dziewiątego, a trzeba zarejestrować się do czternastego, postanowiłem zrobić poradnik, jak najszybciej wyekspić szósty tier i zagrać nim jedną bitwę. Także krótko, zwięźle i na temat. Mamy nasze drzewko i jeśli chodzi o panią Wolfie, mamy dwie opcje. Pierwszą to jest artyleria, tak? Czyli bierzemy goździka, tylko najpierw musimy do niego dograć tutaj trochę, tak? Zanim będziemy mogo-, mogli odblokować, ale dochodzimy do goździka, gramy artylerią, tak nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt bitew, możemy odblokować akację i um, już mamy szósty tier zrobiony, czyli goldy, jak to ładnie się nazywa w konkurencyjnej grze, lub bonusy tutaj, jak Type pięćdziesiąt dziewięć, dwa i pół tysiąca złota i tak dalej, są nasze. Jeśli chcielibyście grać artylerią, to bardziej polecam linię Szyszkina, ponieważ M sto dziewięć jest dużo lepszą artylerią, droga ta sama, tu trzeba coś poekspić, żeby móc kupić M sto dziewięć. No i kupujemy M sto dziewięć i pięćdziesiąt siedemdziesiąt bitew mamy palmarię i bonusy są nasze. Jeśli chodzi, może tak, wracając do drzewka Wolfie, możemy zdecydować się na grę ciężkimi czołgami i tu ją polecam, ponieważ gra się bardzo fajnie. M sto trzynaście bardzo szybko przejdziemy. L A W sto pięćdziesiąt to jest kołowy niszczyciel, na tego bym odpuścił, zdecydowałbym się na Pattona. No a później idziemy linią M sześćdziesiąt, czwarty to jest Starship. Tutaj Starshipem trzymamy się jak najbardziej z tyłu, ponieważ on ma bardzo wielki garnek i może ciężko nam się grać. Później jest bardzo przyjemny M sześćdziesiąt A trzy, no i w końcu X M jeden. To są bardzo twarde czołgi, wybaczają najwięcej błędów i myślę, że dlatego najlepiej nimi iść. Oczywiście jak już lepiej poznacie mapy, to każdy czołg wasz. Jeśli chodzi o Szyszkina, no to przeskoczyć P T siedemdziesiąt sześć, który moim zdaniem jest beznadziejny, T pięćdziesiąt cztery, T sześćdziesiąt dwa, T sześćdziesiąt cztery, T siedemdziesiąt dwa i dochodzimy do T siedemdziesiąt dwa A na szóstym tierze. Też bardzo przyjemna linia. Tylko tutaj, jeśli jesteście graczami wota, musicie wiedzieć o jednym. T pięćdziesiąt cztery to nie jest dokładnie to T pięćdziesiąt cztery z wota, które wy-, który wybacza mnóstwo błędów i tak dalej. Tutaj dolna płyta jest beznadziejna, wchodzi wszystko, jest minimalna szansa na ding, także musimy chować kadłub ile możemy, a reszta pójdzie gładko. O artylerii wspominałem, no i stoimy przed wyborem, czy chcemy grać na P V E czy P V P. W zasadzie radziłbym troszkę pomieszać, ponieważ w trybie P V P zarabiamy więcej. Co prawda jest mniej expa i jest większa zabawa, ale z kolei mamy tryb P V E, w którym możemy dużo więcej expa dostać, na przykład zbijając pierwszą gwiazdkę dnia, tam można robić naprawdę kolosalne wyniki, a później iść na P V P zarabiać. Żeby było krótko i zwięźle na temat, to wszystko w odcinku. W ten sposób wyekspicie najszybciej do szóstego tieru i wybierzecie sobie bonus, w której grze chcecie. Ja zapraszam Was gorąco do tego, bo uważam, że promocja jest niesamowita i szybko się nie powtórzy. Zachęcam również do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Niezmiennie mnie to motywuje. No i do zobaczenia na polu boju. Pozdrawiam, Bunny.